Golbalux, producent domów z drewna, już od dwudziestu lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, dwadzieścia lat na rynku.
T V Podkarpacie kropka P L.
Zakończył się pierwszy etap zbierania plastikowych nakrętek. Pieniądze uzyskane z ich sprzedaży zostaną przekazane na turnus rehabilitacyjny dla Nikoli Sobolak, podopiecznej Fundacji Czas Nadziei.
Akcję całą rozpoczęli rodzice Nikoli. Myśmy się do nich przyłączyli, zorganizowaliśmy akcję pod nazwą Nakrętka Nadziei. No i dzisiaj oddajemy pierwszy transport.
trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt kilogramów nakrętek. Tyle udało się nazbierać w przeciągu zaledwie kilku miesięcy. Plastikowe elementy, które zostaną zamienione na pieniądze, przekazywali mieszkańcy Sanoka i okolicznych miejscowości.
To już jest konkretne, konkretna ilość, a co za tym idzie konkretna suma pieniędzy, którą będziemy mogli przeznaczyć na turnus rehabilitacyjny dla Nikoli.
Chętnych nie brakowało również podczas załadunku. Cel, jaki przyświeca akcji, sprawiał, że prawie cztery tony nakrętek przenoszono z szerokim uśmiechem na ustach.
W tej chwili nakrętki odjeżdżają na wagę, tam zostaną zważone. Następnie jadą do firmy, która zajmuje się recyklingiem pod Przeworsk i mamy nadzieję, że nazbieramy tyle, żeby ten nasz pierwszy cel, który jest na plakatach, czyli uzbieranie na turnus rehabilitacji dla Nikoli Sobolak, będzie osiągnięty.
Aby uzbierać siedem tysięcy złotych na turnus dla Nikoli, potrzebny będzie kolejny transport. Szacowana kwota, jaką uda się uzyskać z pierwszej zbiórki, to ponad cztery i pół tysiąca złotych. Na pieniądze ze sprzedaży nakrętek będą mogli liczyć również inni podopieczni fundacji.
Zbiórka dalej trwa, permanentnie zbieramy nakrętki, zbieramy dla następnych dzieci, dla następnych naszych podopiecznych. Potrzeb jest bardzo wiele, a chętnych do pomagania, do zbierania nakrętek też przybywa, więc myślę, że tylko będzie lepiej. Przygotowujemy się do zakupu kolejnej protezy dla Martynki Wołkowicz chociażby. Także opłacamy rehabilitację Wojtusiowi Giefertowi. No na razie to czynimy z innych środków, ale oczywiście chcemy na te dzieci zbierać dalej nakrętki. Potrzebujemy dla Wojtusia zakupić teraz bardzo drogi sprzęt, który jest potrzebny mu w domu, żeby mógł normalnie egzystować, więc no, potrzeby są cały czas duże i myślę, że zbierania nakrętek nigdy nie za wiele, dlatego że no, jest to troszkę prostszy sposób zbierania pieniędzy. No, nie tak łatwo jest od kogoś otrzymać sto złotych, ale parę kilogramów nakrętek już jest prościej w domu zebrać. Każdy może pomóc.
Pierwszy akcent akcji Nakrętka Nadziei kończy się bezapelacyjnym sukcesem, a patrząc na entuzjazm i chęć pomocy osób zaangażowanych, można przypuszczać, że organizowanie kolejnych kolorowych transportów jest tylko kwestią czasu.
Jak widać, zbiórka nakrętek idzie bardzo sprawnie. Widzimy, że ona się nie kończy.
Znaczy ja widzę tylko nakrętki.
Cały czas mamy w oczach tylko nakrętki.
T V Podkarpacie kropka P L.
Golbalux, producent domów z drewna, już od dwudziestu lat na rynku. Rodzinną firmę założył, a po latach został wybrany posłem ziemi podkarpackiej Mieczysław Golba.
Budujemy solidne, ciepłe, energooszczędne domy z drewna. Zapraszamy do współpracy.
Golbalux, dwadzieścia lat na rynku.